Can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head.
Witamy wszystkich serdecznie. Wybraliśmy się na spacer niedzielny.
I okolice troszkę pokażemy.
No,
Takie ciekawe miejsce.
takie ciekawe miejsca. Bogusia, może tutaj tak pięknie jest to. Możemy sobie...
Bo tu chyba będą jakieś koncerty może, bo to ładne.
W okresie letnim mają być, no
Tak.
Tak? Ale gdzie?
tak, jakieś takie.
W jakim miejscu? Chyba gdzieś tam dalej.
Albo na pomoście może.
Myślisz, że tutaj? Chodź się, Patryk, przejdziemy na pomost. O pomost, może tam dalej pokażesz jeszcze.
To jeszcze jest wszystko w trakcie, nie? Prace mają się zakończyć przed wakacjami, żeby na wakacje było otwarcie.
Kiedy? Mhm.
Tutaj tej.
Jest bardzo ładna, ciepła pogoda, słuchajcie, cieplutko. Taki właśnie na niedzielny spacerek. O, tak naokoło, nie?
Nie ma kaczuszek, nie? A tam są dalej, ale...
Pływają są.
Patrzcie, jak byliśmy pierwszym razem, to nie było ławeczek, a teraz są już takie ładne ławeczki.
Mhm.
Można sobie...
Tutaj na pomoście, nie?
No, nie było wtedy.
Można sobie usiąść, poczywać. I jak to Świeciu, bardzo dużo plac zabaw, nie?
Tak.
No i Świecie jest takie górzyste, może Bogusia pokażesz, jak tam
Na każdym osiedlu.
O, tam do
Pokażę, nie?
wyżej są bloki, bo byśmy chcieli wam pokazać właśnie, w jakich okolicach Świecia my mieszkamy, właśnie na
góry, pokaż te nowe bloki.
Tam jeszcze trochę gór widać.
Mariankach, jakie są bardzo ładne górzyste te osiedle.
Potem pokażemy, jak my, na jakiej my jesteśmy wysokości, nie?
Ładnie ptaszki dziś śpiewają.
Tak, może z naszego balkonu.
Nasz domek. Tak.
No, może dzisiaj wieczorem, tylko żeby nam to nie umknęło, nie?
No, jak się uda, to żebyśmy nie zapomnieli. Dalszy ciąg spacerku.
Wspaniale, nie? Tak się chodzi.
Piękna pogoda jest.
Słuchajcie, nawet nie czuć tego chłodu od wody, co zawsze woda tak ochłodzi.
Wody, nie? O, ciocia, zobacz, chwycisz tą piękną kaczuszkę?
No, chwycisz?
Tak.
Piękny łabędź tam jest.
Mhm. Widzę, no.
A patrz, teraz dopiero, no, zauważyłam tego łabędzia.
Dopiero teraz?
No, ja na tą kaczuszkę patrzyłam, co tu blisko nas jest.
Bardzo fajnie tu jest ten pomost pomyślany.
Mhm. I tak jest, o tutaj troszeczkę do przodu wychodzi, nie?
Mhm.
W tym miejscu. Bogusia, jeszcze pokaż te leżaczki na lato.
A patrz, też ich nie
Dobrze, idziemy.
Zauważyłaś?
było. No zobacz.
Na lato. Teraz można się wygodnie usiąść, poczytać, jak to już jedna pani czyta.
Mhm.
Dobrze to jest tak myślone, nie?
No. Blisko wody przyjemnie, nawet w upał przyjemnie.
No, bardzo ładnie mi się podoba ta zabudowa tutaj, tym drewnem.
Mhm. O, teraz ciocia weź jeszcze łabędzia, piękny jest.
I leżaczki na lato. Ja ci to nagrałaś? Te leżaczki?
Tak, tak pokazaliśmy.
No i widziałem, to jest super.
I zapraszamy Świecinian na wypoczynek.
Ale jest naprawdę cieplutko.
Na przyjemne spacerki. Teraz widzicie naszą taką panoramę, jak wracamy, teraz wracamy tak do domu.
Z kościoła.
Jesteśmy już bardzo blisko domu, a tutaj jak jesteśmy wysoko, dziewczyny są tam całkiem na dole i zbliżają się do schodów. Te dwa czerwone punkciki to są mama i ciocia. Także mamy bardzo ładną tutaj panoramę. Widać, Patryk, kościół? Trochę naszą parafię?
Widać cały kościół.
Widać, nie? Tak jak Wam mówiliśmy w którymś filmiku, albo w kilku nawet, że w świecie to są bardzo takie górzyste tereny i idąc do domu jeszcze będziemy mieli troszkę wyżej. Może kiedyś nagramy jeszcze z perspektywy, jak z domu to wygląda.
Ode mnie z balkonu możesz nagrać.
Tak, dokładnie.
To całe Chełmno widać tam.
I pokażemy Wam panoramę Chełma.
A tutaj jesteśmy bliżej polo. Tu chcieliśmy Wam pokazać, że nawet widzimy, te wieżyczki są, co widać w panoramie, to jest Chełmno. I proszę, jak jesteśmy teraz wysoko, a troszeczkę niżej jest następne bloki i osiedle. A tu już droga do naszego domku na osiedle domków jednorodzinnych. Jeszcze raz pokażemy panoramę Świecia.
Teraz chcieliśmy Wam pokazać nasze ulubione miejsce na spacerach. Tutaj chodziliśmy przez całą zimę, nie?
Bardzo często tak.
I jesienią.
Nocą jakie widoki, nie?
Prześliczne. W ogóle jak ciemno.
Znaczy nocą, jak ciemno jest, my nocami nie spacerujemy.
No ale do 20 spacerujemy.
<laughs> Tak.
I słuchaj, Bogusia, a co tam jest widać? Widzisz, to jest most? Tego, tak?
Tak, tak. To jest ten, co jedziemy z Przechowa i co Rzeka płynie.
Aha. Aha, to jest ten mostek właśnie.
Tak, tak, co przy tego.
No i to jest nasze ulubione miejsce. Jak jest przed gwiazdką tak ten okres, to wszędzie są drzewka tak ładnie oświetlone, ogrody, przepiękne widoki.
Te dekoracje świąteczne, nie?
Te dekoracje, nie, ale to jest tak bardzo widoczne, nie? Z tej wysokości.
Staramy się kiedyś może wam pokazać w grudniu, czy w styczniu.
Bogusia, a tutaj z tej strony to nie za bardzo, nie? Bo już tak słońce.
Ale pokażemy, nie jeszcze może.
No bo tutaj tak, może zachód słońca, nie?
O, zachód słońca. Proszę, jaki jest w Świeciu.
Piękne.
Tak. To chwileczkę, żeby nie ten, nie? Pięknie, nie? To co? To chcieliśmy wam pokazać piękną panoramę. I co? Do zobaczenia.
Teraz tak chcielibyśmy wam pokazać troszeczkę z samochodu.
Tak wracamy do domku.
Jak wracamy, no.
Pod górę jedziemy cały czas.
Teraz jedziemy pod górę. Ale też jeszcze trochę, może trochę pokażemy Bogusia okolice.
Tak.
Pokażemy wam tutaj, no, te boczne.
Te uliczki, nie boczne nasze osiedle.
Tak, to jest nasze osiedle właśnie.
I tu te domki nam się podobają, nasz ten styl góralski, nie?
O, tutaj, tak, takie przepiękne, nie? Takie domki jak Jasia Małgosia, takie porównuję.
Tak.
Słuchajcie, tu znowu jedziemy pod górkę.
O, właśnie.
Właśnie to są takie tereny, nie? Tutaj znowu teraz z górki.
I te piękne domki cały czas.
No. Przepiękny szereg tych domków. O, tutaj Bogusia widzisz? Teraz znowu, bo znowu takie górzaste tereny.
Tak, i tu już się kończą.
Mhm.
Piękny zachód słońca.
Piękny zachód słońca. Mhm. Teraz skręcisz w prawo, bo tutaj pokażę wam też, jak jesteśmy.
Podoba nam się. Tak. Teraz znowu stromą pojedziemy pod górę cały czas.
Tak.
O, też piękne osiedle, domki jednorodzinne.
Mhm. No czujemy się jak w górach, słuchajcie.
Tak.
Przepiękne tereny. Przepiękne w ogóle miejsce na spacery. Jest tutaj tak spokojnie, cicho. Bo w sumie nawet samochody tak często nie jeżdżą, nie?
Tak. No i zbliżamy się do domu.
No już my już jesteśmy u góry.
Tak.
Zbliżamy się do domu.
Jeszcze troszeczkę siostra zjechała na dół i mówi, pokażemy wam o te przepiękne kwiaty. Te drzewka kwitnące, przepiękne są, prawda?
Piękne, nie? Tak. My uwielbiamy, nie?
Mhm.
Drzewka, krzewy kolorowe, kwiaty.
No. Znowu jedziemy pod górkę. O, i tutaj już dojeżdżamy do domu.
I tak my właśnie jeździmy z górki. Witamy serdecznie ponownie z naszego balkonu.
Tak, obiecaliśmy wam, że pokażemy widok, panoramę Świecia z naszego balkonu. Jak wysoko mieszkamy.
Widać Chełmno, tam dalej Przechowo.
Bo tutaj z tej strony nie możemy pokazać, bo słońce świeci, nie?
Tak.
I to tak będzie niewyraźnie. Siostra się przywitała, ale będziemy się <laughs> żegnać.
Tak, bo to było obiecane, że pokażemy.
I to jest tak króciutko.
No.
To papa.
Do zobaczenia, papa.
Czynia.